Tup, tup, tup. Oh, hejka stulejka. E, mam nadzieję, że stęskniliście się za moim kurwa nieogolonym ryjem. E, dawno nie było takiego normalnego, normalnego odcinka, więc stwierdziłem, że będzie i będzie e, taki w miarę konkretny. W sensie, no, robimy sobie dzisiaj feeding. Dzisiaj. <laughs> Nie będę was okłamywał. Ja ten feeding sobie nagrywałem przez ostatnie parę dni. Przez ostatnie parę dni sobie siedziałem na hodowli. E, raz, że karmiłem, a dwa, że sobie dopuszczałem. Efekty dopuszczeń widzicie pewnie w shortach. Jedne były udane, drugie <laughs> mniej udane. E, mistrzynią, jeżeli chodzi o to wszystko, jest kurwa samica Cyriopagopus sp hati hati, która opierdoliła mi już dwa samce. Mm, trudno, w następnym tygodniu przyjedzie kolejny. Natomiast yy, bla, bla, bla. Tak, dzisiaj zrobimy sobie karmienie, do którego co ciekawe będę kurwa dogrywał głos po nagraniu filmów, bo nagrywałem to tak jakby oglądając na jednym telefonie coś tam z dupy na YouTubie. Nie, nie z dupy, nie to z dupy, ale coś po prostu z dupy na YouTubie, a drugi telefon nagrywał karmienie, więc ja będę sobie robił to tak, że będziecie mieli wrzutkę z karmienia konkretnego gatunku, tam będzie nazwa gatunku, coś o tym pająku powiem albo nie powiem, nie wiem. E, Natomiast tak, pierwsza sprawa to jest to, że robimy sobie dzisiaj feeding. Gatunki moim zdaniem, no, hmm, albo ciekawe, albo rzadkie, albo kurwa drogie. Tak, wyczerpałem możliwości. <laughs> To jest jedna sprawa. Druga sprawa jest taka, że w dzisiejszym odcinku pojawi się konkurs na wejściówki na Exotic Fest. Bo dwudziestego szóstego marca bieżącego roku w Poznaniu, na targach poznańskich, tak mógłbym to mówić dalej takim poważnym głosem. Nie, ogólnie dwudziestego szóstego jest Exotic Fest w Poznaniu, każdy wie, gdzie jest kurwa Exotic Fest w Poznaniu, albo każdy, kto chce być zorientowany, wie, gdzie jest Exotic Fest w Poznaniu. Pierwsza informacja jest taka, że będę. Może nie do końca chciałem, ale będę. Będę, kurwa, będę. Eee, druga informacja jest taka, że dostałem chyba trzy zaproszenia na Exotic Fest do rozdania w konkursie. W związku z tym e, będzie konkursik e, na te wejściówki. E, jeżeli chodzi o szczegóły, Będą na końcu filmu, kurwa. <laughs> Obejrzyjcie sobie cały. Eee, trzecia sprawa jest taka, że za chwilę będzie kolejny konkurs, bo jak sprawdzałem godzinę temu, e, mam na YouTubeku dziewięćset osiemdziesiąt sześć subskrypcji, co oznacza, że nieuchronnie małymi kroczkami zbliżamy się do tysiąca i na tysiąc subów będzie bardzo, bardzo moim zdaniem gruby konkurs, jak na tak mały ściek, nazywajmy rzeczy po imieniu jak mój, w którym do wygrania będzie jeden pająk, jeden, dobra, kurwa, ptasznik, nie pająk. I co do zasad tego konkursu, to też Wam wszystko wyjaśnię na końcu filmu. Więc teraz przechodzimy sobie do karmienia. Że ja widzę siebie, kurwa, ślęczącego na tym telefonem, dogrywającego dźwięk do tego karmienia. Nieważne. Zrobię to dla Was. Jebać. E, przechodzimy sobie do karmienia, a na końcu odcinka będą zasady... Nie. Będzie zasada jedna. <laughs> E, będzie, będzie ogłoszenie tak jakby do końca konkursu, jeżeli chodzi o wejściówki na Exotic Fest w Poznaniu, który obchodzi swoje, kurwa, pierwsze urodziny. Eee, no. A konkurs na tysiąc subów ogłosimy, kurwa, jak wbije tysiąc subów. Więc ym, subskrybujcie, oglądajcie, dawajcie łapki w górę, nie zesrajcie się. Ech. No to lecimy. Na początek Ceratogyrus darlingi, czyli Afryka. E, moim zdaniem Afryka, która nadaje się ewidentnie na jednego z pierwszych jadusów. Dlaczego? Dlatego, że nie jest zbyt mocno defensywny, jest bardzo żarłoczny, jest bardzo łatwy w utrzymaniu, jest dość zagadkowy, bo darlingi mają na karapaksie rogi. I co ciekawe, nikt jak dotąd nie wie, do czego te rogi służą. Do tego osobnika jeszcze tego rogu nie widać za bardzo. Natomiast u dorosłych osobników są bardzo, bardzo mocno widoczne. Przechodzimy sobie dalej. Mamy Pterinochillusa murinusa.
D C F, czyli Dark Color Form, jest trochę ciemniejszy od odmiany klasycznej, pochodzi z okolic Mikumi i jak widać też nie jest tak bardzo mocno defensywny jak zwykły Murinus, czy Usambara, czy klasyczny, czy choćby Red Color Form, bo dawno już by leżał na plecach i pokazywał, czym może was jebać. A ma czym, bo jad Murinusów jest naprawdę bardzo silny. Natomiast ptasznik też bardzo, bardzo żarłoczny. Jakby nie było, w troszkę za bardzo przemoczonym pojemniku, aczkolwiek bez bagna. Tak, to trzęsienie się to było ustawianie statywu. Przelecimy sobie teraz do Balfy, czyli ptasznika z Sokotry, endemit. Szybkie, krótkie karmienie. Idealne ptaszniki do grupówki. Jako jedyne. Teraz Gienia, czyli mój idealny, moim zdaniem, ptasznik na pierwszego. Dlaczego? Dlatego, że jest zajebiście ładnie ubarwiony, bardzo żarłoczny i prosty w utrzymaniu. Lecimy sobie dalej. Następny będzie Phormictopus auratus. Eee, kiedyś Platus, z tego co dobrze pamiętam. Ptasznik o złotym karapaksie. Teraz jeszcze nie będzie tego widać, bo to jeszcze jest młodziak. Natomiast im jest starszy, tym to złoto jest bardziej widoczne. E, przenosi się trochę na odnóża. Naprawdę piękny pająk, duży pająk, szybko rosnący pająk, mega żarłoczny i bardzo, bardzo prosty w utrzymaniu. Mm. Natomiast, no może nie najtańszy, ale polecam. Nawet wiem, kto chyba niedługo będzie miał kolejne rozmnożenie. Teraz będzie Cyriopagopus lividus, czyli Azja Południowo-Wschodnia, w związku z tym ptasznik o silnym jadzie, ptasznik bardzo defensywny. Co ciekawe, ptasznik podziemny, co tu zresztą widać, pięknie ubarwiony. Po polsku nazywa się kobaltowy, wcale się nie dziwię. Eee, ptasznik typowo podziemny. Bardzo, bardzo mało go widać. Jak trzymamy go w terrarium zbliżonym do biotopowego, to po prostu trzymamy sobie dziurę w ziemi. Eee, natomiast też bardzo ciekawy. A kolejny będzie Xenesthis. Intermedia. Samczyk. Tak, kupiłem sobie samca Intermedia z premedytacją. Dlaczego? Dlatego, że zapłaciłem za niego tyle, co za L jeden. Jakby od sprzedającego dostałem info, że to jest najprawdopodobniej samiec, więc powiedziałem, że jestem w stanie zapłacić tyle i tyle, a że ktoś sobie gdzieś tam likwidował hodowlę, to sobie go zabrałem. Dlaczego? Dlatego, że jest po prostu przepięknie ubarwiony i urośnie mi do naprawdę mega rozmiarów. A przy tym da mi masę fanu, bo Xenesthis też nie odmawiają jedzonka.
Eee, natomiast e, bardzo lubią się wyczesać. A włoski parzące Xenesthis są naprawdę mega uciążliwe. Eee, także na początek nie polecam. Natomiast jak ktoś ma trochę oliwy w głowie, kseny, jakiekolwiek, jak najbardziej. Teraz sztirmi. Sztirmi w za małym pojemniku. Tak, sztirmi w za małym pojemniku, sztirmi z przesuszonym podłożem, sztirmi mega żarłoczna. Jak każda terafoza po prostu wpierdala wszystko, jak małpa kit z okna, co będzie widać za chwilę. Ona za chwilę będzie przeprowadzona do Braplasta dziewiętnastki. Jakieś dwie wylinki. Myślę, że maks dwie wylinki, bo to są ptaszniki o niesamowitych przyrostach. Kolory są jakie są, no jest po prostu brązowa, natomiast jeżeli chodzi o terafozy, to nie kolory są tak jakby plusem, tylko ich mega, mega rozmiary, mega przyrosty. Natomiast minusem są właśnie włoski parzące. Nie pamiętam którego typu, trzeci, czwarty, nieważne. Tak jak po brachypelmach czy genikulacie drapie się jeden dzień, tak po terafozach drapie się kurwa trzy dni. Ale za to to jakie są wszystko wynagradza. A teraz będzie Formitopus S P Green Femur. Jeden chyba z trzech jakie mam i to jest prawdopodobnie jedyny samiec. Kupiłem sobie trzy L jeden chyba dwa lata temu, jak dobrze pamiętam, i one sobie u mnie powoli rosły. Ten jest największy. Już sobie go wyseksowałem. Tak, zdarza mi się. Jak wiem, że mogę sobie złapać bezpiecznie pająka w pensetę, to sobie seksuję. To jest samczyk, natomiast mam jeszcze dwa osobniki, który jeden jest o jedną wylinkę mniejszy, drugi jest o dwie wylinki mniejszy i mam nadzieję, że te mniejsze sztuki to będą samice. Niemniej jednak kolory tych femurów są naprawdę przepiękne. Ptaszniki naprawdę żarłoczne. A to jest Aphophysis. I to jest taka samiczka, która na pusto ma około cztery pięć D C i co jest ciekawe, to jest, nie wiem, sześć, siedem? Nie wiem, nie liczę wylinek, natomiast no, albo nawet i nie. Natomiast rośnie naprawdę w mega, mega ogromnym tempie, a zaraz zobaczycie dlaczego. Bo mieści w japie tyle, ile tylko może. Cokolwiek jest w stanie złapać, to złapie. Cokolwiek jest w stanie zjeść, to zje. <laughs> Dlatego właśnie uwielbiam terafozy. Jeżeli chodzi o A F O, to mam ich kilka sztuk, mam też samczyka. Eee, mam też dwa nieseksy i możliwe, że gdzieś tam kiedyś przyjdzie mi do głowy je dopuszczać. I to tyle, jeżeli chodzi o karmienie.
Dobrze. Feeding mamy za sobą. Przechodzimy do konkursów. O co chodzi z konkursami? Nie, do, kurwa, do konkursu. W konkursie mamy do wygrania, jak dobrze pamiętam, trzy, tak chyba trzy wejściówki na Exotic Fest w Poznaniu dwudziestego szóstego marca tego roku, żeby nie było nieporozumień. I to są pierwsze urodziny Exotic Festu, więc pewnie będzie grubo. Jakie są zasady konkursu? W komentarzu pod tym filmem zgadujecie sobie, jaki ptasznik będzie do wygrania w konkursie na tysiąc subskrypcji. To jest pierwsza zasada. Druga zasada jest taka, że udział w konkursie biorą tylko i wyłącznie subskrybenci kanału. Dlaczego o tym mówię? Tak jak wspominałem wcześniej, jestem kurwa na progu. Witam się z gąską. Już mówię dzień dobry tysiąc, tysięcznemu subskrybentowi. Zależy mi na tym, jak sam skurwysyn. Nie wiem dlaczego. To jest po prostu fajne. Moim zdaniem. Nie wiem. E, ja sobie ten kanał założyłem trochę dla beki, trochę na złość komuś. E, i nie wiązałem z nim jakichś tam wielkich nadziei. Natomiast no, rośnie sobie. W związku z tym chciałbym, żeby rosło się mu jeszcze bardziej, żeby więcej osób mogło zobaczyć, jak się tu wszyscy razem dobrze bawimy, bo mam nadzieję, że wszyscy się tutaj razem dobrze bawimy, bo to nie jest kanał edukacyjny, to jest kanał rozrywkowy. Przynajmniej dla mnie. Ja mam się tutaj dobrze bawić. Eee, dobra, więc tak skracając trochę. Do wygrania trzy bilety na Exotic Fest w Poznaniu dwudziestego szóstego marca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Zasada jest taka, że w komentarzu piszecie, jaki ptasznik będzie do wygrania na tysięcznego suba tego kanału. A ptasznik jest naprawdę, no, powiem tak, ja go kupuję specjalnie, kurwa, na ten konkurs. Ja go mam u siebie, nie powiem, że nie. Natomiast no, jest mi bardzo, bardzo drogi, bo mam go od maluszka. W związku z tym nie chce mi się go oddawać, więc kupuję kolejnego. E, także musicie sobie zgadnąć gatunek. Wielkości nie, odmiany barwnej nie, nic innego. Macie po prostu napisać, jaki to będzie ptasznik. A jak ktoś ten film e, udostępni, to będzie mi w chuj miło. I na dzisiaj to będzie na dobrą sprawę tyle. Ja się biorę do jakiejś tam roboty, którą tutaj jeszcze mam do ogarnięcia na szybko. Chodzi o nakarmienie robaków. Natomiast e, Wam życzę miłej zabawy przy zgadywaniu. Także widzimy się Na dobrą sprawę widzimy się najpóźniej, kurwa, około dwudziestego siódmego, ósmego marca, bo na bank będę robił e, relacje z Exotic Festu, aczkolwiek a, mam tutaj takie małe gówienko, które e, też mam w planach, oj, wypadło, wam pokazać i o tym też będzie osobny odcinek, więc pewnie zobaczymy się wcześniej. Pozderki. A, taki chuja nie tyle. <laughs> Co jest ważne w konkursach, kiedy się kurwa kończą? E, dzisiaj jest e, bla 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 dziewiątego marca. Macie tydzień. dwudziestego szóstego, to, to tak, no to dwudziestego, nie kurwa, szesnastego. szesnastego marca będzie ogłoszenie wyników, tak żebym mógł się z każdym na, swo-, na, na, na luzie skontaktować, wysłać mu bilety. Więc macie tydzień na wytypowanie, jaki ptasznik będzie do wygrania w konkursie na tysiąc subskrypcji, do wygrania trzy wejściówki na Exotic Fest. A, jeszcze ważne, e, jakby się powtórzyły prawidłowe odpowiedzi, e, decyduje kolejność odpowiedzi, to jest jedna sprawa. Jakby nikt nie trafił, albo na przykład trafiłaby jedna, dwie osoby, to trzecią, drugą, albo w ogóle wejściówkę wygra osoba, która będzie tak jakby najbliżej em, odgadnięcia tego, co jest do wygrania. No, to jeszcze raz hejka, narka, strzałka.